Hej, witajcie w nowym vlogmasie. Ja znowu mam paczuszkę, tym razem kalendarz. Zamówiłam kalendarz, taki ścienny kalendarz na 2023 rok i chciałam Wam go pokazać, więc to będzie też taki fragment krótki. Od rana się zajęłam sprzątaniem, trochę myłam okna, prałam firany i te sprawy to widzieliście w poprzednich klipach i dosłownie za sekundę znowu lecę do pracy. Zaczęłam dzisiaj słuchać książki Penelope Douglas Corrupt. Tej. Dlatego, że ostatnio bardzo dużo nie słyszałam, w sensie takim, wiecie, widziałam ją po prostu w internecie, że ludzie o niej mówili i od razu wiedziałam, że ta książka jest o toksycznej relacji, od razu wiedziałam, że tam będą jakieś takie erotyczne wstawki i tak dalej i że tam będzie właśnie dużo takiego, wiecie, takiej troszeczkę zakazanej lektury, że tak powiem, wiecie, w cudzysłowie. Więc generalnie z myślą o tym, o tych informacjach, które Wam dałam, słuchając tej książki, bo słucham jej w audio, bawię się naprawdę dobrze. Jestem na około 100. stronie, tak mi się wydaje, w tym momencie i właśnie przy sprzątaniu sobie słuchałam. Myślałam o tym, żeby sobie włączyć jakąś taką książkę typowo zimową, no bo oczywiście mam ich pełno, ale też nie po to nakupowałam tych książek, wiecie, fizycznych, żeby ich teraz słuchać w audio, a tej akurat nie mam, dlatego że ja się zastanawiałam jeszcze z jakiś tam czas, czy chcę kupić tą serię, bo to są chyba 4 tomy w tym momencie, to są takie grubasy, audiobook trwa chyba około 14-15 godzin. Natomiast nie byłam pewna, czy w ogóle mi się to spodoba, dlatego stwierdziłam, że sobie przesłucham chociaż ten pierwszy tom w audio i zobaczę. Myślę, że jak już zaczęłam słuchać w audio, to już może będę słuchać całej serii w audio. Jak mi się spodoba i stwierdzę, że kurczę, to jest coś, co chcę mieć u siebie, no to sobie je kupię. No i tak jak mówiłam przed chwilą, to nie jest książka dla każdego. W sensie ja jestem na samym początku, nie mam zielonego pojęcia, co się będzie działo dalej. Mogę się troszeczkę domyślić, dlatego że już jest, wiecie, tak mrocznie, jest tak ciemna strona mocy i te sprawy wychodzi nam na sam początek. Natomiast absolutnie to nie będzie książka dla każdego i tak jak mówiłam, to będzie wątek toksyczny, na pewno będą jakiś rodzaj seksizmu, będzie pewnie jakieś inne trudne słowa, których teraz może nie będę wymawiała, ale no można się tego tu spodziewać. Domyślam się, że będzie jakiś rodzaj uległości, Być może główna bohaterka będzie próbowała walczyć w jakieś tam różne, na jakieś różne sposoby, no ale rozumiecie, taki toksyczny, toksyczny związek i te sprawy. Siedzę tu i próbuję wam powiedzieć, jaka jest fabuła tej książki, ale jakby mam totalny problem. Mam absolutny problem, bo opowiem wam dosłownie zaraz wszystko, co się wydarzyło przez te 100 stron, a to też nie o to chodzi. Nie mam w tej książki w ręce, więc nawet wam nie mogę przeczytać, jak to, wiecie, wydawca, czy tam autor, chyba wydawca, jak to oznajmił. Ale motyw jest mniej więcej taki, że mamy dziewczynę, która ma lat 19, mamy chłopaka, który jest 3 albo 4 lata od niej starszy, bo dokładnie w sumie nie wiem. I oni się z jednej strony mają ku sobie, natomiast z jego strony to jest bardziej nienawiść, dlatego że 3 lata wcześniej zaszła mu za skórę, przez co chyba jego przyjaciele wylądowali w więzieniu. W sensie jakby, wiecie, zrobili jakiś czyn, jeszcze nie wiem co, popełnili jakiś czyn, przez który wylądowali w więzieniu, ale z tego co zrozumiałam, to ona na nich no, wydała ich, że tak powiem. Nie wiem dokładnie, co się jeszcze zdarzyło, więcej wam nie powiem, bo tego jeszcze nie było, ale już są takie te podpowiedzi, że on razem ze swoimi kumplami czekał, aż będą mieli do niej większy dostęp, ona w tym momencie ma lat 19, żeby się na niej zemścić. Nie wiem w jaki sposób, natomiast mniej więcej taki mamy zarys fabularny, ale jednocześnie wiemy, że między nimi, wiecie, jakieś uczucie się buduje. Mówię, z jego strony to jest w tym momencie nienawiść, wcześniej była fascynacja, ale gdzieś tam to będzie się na pewno mieszało. Domyślam się, że w pewnym momencie książki on po prostu zacznie walczyć pewnie o nią, za nią, dla niej. Pewnie z tymi swoimi przyjaciółmi jakiś tam konflikt będzie. Generalnie tak, jest przeklinanie, są sceny 18+ już prawie od samego początku, no i będzie mroczno, bo to jest dark romance. Albo dark erotyk, nie wiem. W każdym razie ciemna jakaś taka, wiecie, ciemniejsza, toksyczna relacja, ale wiedząc o tym i jakby jak wiem o tym, że ta książka jest o ciemnej relacji i wiem o tym od początku, no to nie mam absolutnie z tym problemu. Możliwe, że znajdzie się coś w tej książce, co mi się nie będzie podobało, ale raczej jestem nastawiona, wiecie, neutralnie, no bo od samego początku wiadomo, że ta książka jest o toksycznej relacji i będą się tam działy toksyczne, niedozwolone, wiecie, zakazane, nielegalne rzeczy i tak dalej i jakby no nie można się obrażać za książkę o tym, za to, że jest o toksyczności, skoro już z samego założenia taka miała być. Także jeśli ktoś z Was lubi takie te mroczne, toksyczne wątki, to możecie się zainteresować tą serią. Ja jestem na samym początku, będę Wam oczywiście dawała znać, natomiast no jakby ja się wciągam w takie historie i po prostu czasami potrzebuję takiego odmurzenia, także zresztą chyba zresztą widzicie ostatnio, co czytam, więc można się domyślić, że akurat ostatnio mam fazę na tego typu historię, dlatego po prostu postanowiłam to sprawdzić, ale wolałam się, wiecie, upewnić, czy w ogóle mi się spodoba, w związku z czym wybrałam audio. Ona też jest dostępna w e-booku, jakby ktoś chciał. Otwieram i pokazuję Wam kalendarz. Jeśli ktoś z Was jest tu ze mną od zeszłego roku i oglądał zeszłoroczne vlogmaski, to niech zostawi choinkę w komentarzu. Jestem ciekawa, czy ktoś tu pamięta, bo kupiłam kalendarz od tej samej twórczyni od której kupuję kalendarz od chyba 3 lat i jest zapakowany tak, w taką białą folię, taki biały papier. I link Wam dam, link do Instagrama dam Wam w opisie. I jeszcze z ciekawostek powiem to samo, co mówiłam w zeszłym roku, że Lila Serafin to ta sama pani, która zilustrowała to wydanie w Pustyni w Puszczy i właśnie od niej już trzeci rok z rzędu kupuję kalendarz. W poprzednich latach po prostu zawsze szukałam jakiegoś artysty takiego, żeby kupić kalendarz od niego i go wesprzeć. I zawsze miałam z tym totalny problem, kogo ja mam wybrać i w ogóle. I zamysł był taki początkowo, żebym co roku kupowała od innego artysty i co roku wspierała innego. Bo pierwszy raz, w pierwszym roku, jak postanowiłam w końcu kupić jakiś taki artystyczny kalendarz, to kupowałam go na Etsy. Forest Design wtedy. No i później, rok później znalazłam właśnie Serafin, Lilę Serafin, tak? I wtedy myślałam o tym, że tylko raz od niej zamówię i co roku będę zamawiała od kogoś innego, ale prawda jest taka, że po prostu wracam. Wracam do niej co roku, bo jakościowo mi się podoba i one wcale nie są drogie, bo kosztują około stówki, a jak na to, że to jest kalendarz, wiecie, artystyczny, rysowany przez artystę, to to nie jest dużo. Najczęściej są one droższe. No i wygląda tak. Tu mamy stronę tytułową, ten sam obrazek, który dostałam malutki. I zaraz Wam pokażę kilka takich przykładowych ilustracji. Kalendarz wygląda tak. On był w ogóle w trzech różnych wersjach. Był w tej A4, był A5 malutki w mniejszej cenie i był jeszcze większy w wyższej cenie, taki A3 i on miał już normalnie tabelkę zrobioną, no bo tu jest tylko jakby są dni, natomiast w tym większym jeszcze były święta zaznaczone, ale takie święta nasze, że tak powiem chrześcijańskie były na szaro, a święta pogańskie, słowiańskie były zaznaczone na kolorowo, także fajnie, jeśli ktoś ma zajawkę z słowiańskością i jeśli ktoś ma no nie wiem, obchodzi po prostu pogańskie święta, no to może sobie też zamówić. Wydaje mi się, że jeszcze ma dostępne te kalendarze w tym momencie, także do niej możecie napisać. No i właśnie to jest taki kalendarz inspirowany słowiańskością, dlatego ja po prostu od 3 lat kupuję te kalendarze od niej. Zaraz jeszcze jedną ilustrację Wam pokażę. I tyle. I one są piękne. Ja później sobie najczęściej wycinam te ilustracje i mam je na jednej ścianie przyczepione. I no i tak to wygląda. Uważam, że jest przepiękny i w ogóle uwielbiam te kolory, które są w tym kalendarzu. Bardzo się cieszę, że kupiłam ponownie ten kalendarz, bo uważam, że jest piękny i powiem szczerze, że nawet się nie zastanawiałam w tym roku nad kalendarzem, tylko zobaczyłam post u niej, że już jest dostępny i napisałam wiadomość prywatną, czy mogę jeszcze kupić, czy jeszcze są. No i napisała, że są, więc sobie zamówiłam. Także tak, odkładam go na razie na bok, bo dopiero go udostępnię na moją ścianę w kuchni, jak się skończy grudzień i jak się zacznie styczeń. Ale jest przepiękny i tyle. Lecę jeszcze coś na szybko zjeść i biegnę do pracy. Także lecę i widzimy się za chwilę.
Dzisiaj 22, za 2 dni Wigilia i skoro jesteśmy w tym jakże świątecznym klimacie, pogadajmy sobie o książce, która absolutnie nic ze świętami wspólnego nie ma. Mam strasznie dużo do powiedzenia, absolutnie dużo i postaram się to jakby zwięzić jak najbardziej mi się da. Natomiast <laughs> ja już parę razy czytałam książki z dark i toksycznym motywem, parę razy czytałam różnego rodzaju erotyki, ale takiej książki jeszcze nie czytałam. To, co tam się dzieje, to już po prostu ja nie wiem, czy mam płakać, czy się śmiać. Ja się bardzo dobrze bawię na tej książce, absolutnie nie umiem przestać jej słuchać, chociaż audiobook mnie wkurza, jakby są takie... Nie, jestem strasznie zaintrygowana, jestem strasznie zaciekawiona tym, jak się skończy, chociaż ten, jakby przeszłam przez ten główny plot taki, wiecie, tą taką główną tajemnicę, o której troszeczkę wam mówiłam w poprzednim klipie, bo tam, wiecie, jest coś głębiej w tym, co ja mówiłam wtedy. Natomiast absolutnie już przed połową ja się domyśliłam, że to się tak skończy, że o to tam chodzi, więc pod tym względem jest przewidywalnie. Zwłaszcza jeśli ktoś czyta, jakby wiecie, umie po prostu, wiecie, skupia się na tym. Natomiast no ja się bawię absolutnie przednio. Bardzo, Jezu, wiecie, jak ja chciałam, żeby ta książka, jeszcze nie doszłam do zakończenia, bo ja jestem pod koniec, ale jeszcze nie wiem, jak się skończy. Tak bardzo chciałam, żeby to zakończenie było w stylu Tarryn Fisher. Jezu, nawet nie ma, nie, po prostu nie wyobrażacie sobie, jak ja bardzo chciałam, skoro to już wiecie, to jest tak toksyczna książka, opowiada o tak od czapy rzeczach, to po prostu miałam taką ochotę, żeby to się skończyło, jakby to napisała Tarryn Fisher. Natomiast Penelope Douglas to nie Tarryn Fisher i obie te autorki piszą o toksycznych rzeczach, ale w zupełnie inny sposób. Jeszcze nie wiem, jak się skończy, ale z tego, co rozumiem, to właśnie to są 4, przynajmniej na dzień dzisiejszy tomy i wydaje mi się, że one są w jakiś sposób powiązane ze sobą. To chyba nie jest jakby ściśle kontynuacja tej samej dwójki bohaterów, ale wydaje mi się, że te kolejne tomy jakoś się łączą z tym pierwszym. Być może po prostu wtedy w kolejnych tomach ktoś inny z tego pierwszego tomu zostaje naszym głównym bohaterem. Nie jestem do końca pewna jeszcze, ale no po prostu bawię się mega przednio, natomiast to jest osobliwa książka mocno. I absolutnie nie polecę jej każdemu. Polecę tym, którzy mają ochotę na toksyka, ale no po prostu ze świadomością, że to jest naprawdę toksyk i tam się różne rzeczy dzieją. Ale ja jestem strasznie wdzięczna, strasznie, że nie trafiłam na coś takiego, jak byłam młodsza. Wiecie, jakby to mi zryło banie. Naprawdę. Zryłoby mi banie. Uważam, że żeby czytać coś takiego Trzeba mieć po prostu pewne rodzaje wrażliwości i doświadczeń w swoim życiu, bo jakbym była młodsza, to ja bym, w sensie, wiecie, brałabym na poważnie tą książkę, nie umiałabym na nią spojrzeć z boku, a teraz oczywiście potrafię. Co prawda, no ja jestem tym człowiekiem, który kochał Zmierzch, absolutnie kochałam Zmierzch, jak byłam młodsza i uwielbiałam te książki, natomiast w Zmierzchu jest bardzo ciężko wyjrzeć tą toksyczność, jeśli jest się młodym człowiekiem i po prostu patrzy się, wiecie, romantyzuje się, strasznie się romantyzuje na przykład Edwarda, który ma zachowania mega toksyczne, ale przecież jest wampirem, więc może. Natomiast tutaj tą toksyczność widać, po prostu ta książka się rozpływa w tej toksyczności, w tym wszystkim, natomiast nadal osoba młodsza może zbyt bardzo romantyzować to wszystko i trochę może jej się źle poukładać w głowie, więc absolutnie polecam przeczytać tą książkę dorosłym, świadomym czytelnikom, którzy wiedzą, na co się piszą, bo to jest jednak, wiecie, duży orzech do zgryzienia. Natomiast ja ostatnio czytałam tego typu książki gdzieś tam erotyczne, z takimi toksycznymi wątkami, na przykład Neon Gods, na przykład Gotikanę. Kiedyś tam czytałam serię Uwikłani, to chyba było 4 czy 5 książek, już teraz nie pamiętam. Nie czytałam nigdy Greya, ani nie czytałam 365 dni i tych akurat nie zamierzam czytać. Natomiast mam wrażenie, że z tych wszystkich, które ja przeczytałam, jak widać, no nie ma tego dużo, ale z wszystkich, które przeczytałam, ta jest po prostu najlepsza w tym wszystkim, bo ona jest bardzo dobrze przemyślana, jest toksyczna, po prostu to się tam wszystko, wiecie, rozpływa wręcz w tej toksyczności, no cały czas powtarzam to jedno słowo. Ale to się wszystko zgrywa, bo tam nie mamy na przykład takiej sytuacji, w której główna bohaterka byłaby biedną, cichutką dziewczynką, która została strasznie wykorzystana przez mężczyzn, bo została i będzie nadal, bo ona sama się na to pisze, ona się po prostu pcha w to towarzystwo, specjalnie świadoma tego wszystkiego i wręcz wymaga od nich jeszcze więcej, ona chce cały czas wrażeń. Więc to mi się podoba, bo chociaż ja nie jestem absolutnie takim człowiekiem i zresztą w życiu bym się nie znalazła w takiej sytuacji, to podoba mi się po prostu konsekwencja tego, że nie robimy ofiary, w sensie ona jest ofiarą w tej książce, ale nie robimy z niej takiej totalnej ofiary, bo ona po prostu bierze to na klatę i żyje z tym wszystkim. I walczy o siebie i tak dalej, ale ona no nie chce uciec z tej całej sytuacji, tylko po prostu chce się pchać do środka i być w centrum uwagi. Także tu jestem po prostu, wiecie, bardzo wdzięczna autorce za to, że nie robi no takiej biednej dziewczynki po prostu z naszej głównej bohaterki, tylko babki, która wie co chce, nawet jeśli każda z nas poszłaby w zupełnie inną stronę. Także akurat pod tym względem fajnie się bawię i w ogóle, no nie dam jej 5 gwiazdek, na pewno nie dam jej 5 gwiazdek, dałabym, gdyby miała zakończenie takie jak u Tarryn Fisher. I właśnie jak była taka scena kulminacyjna, znaczy ja jeszcze nie skończyłam tej książki, ale była taka scena kulminacyjna, do której nam budowała cała książka, to miałam straszną ochotę, żeby to się skończyło jak u Tarryn Fisher. Jejku! <laughs> No ale to nie jest to, to jest dark romance, a nie thriller psychologiczny. Będę prawdopodobnie dzisiaj ją kończyć, bo po prostu się wciągnęłam na maksa. Postaram się Nie czytać drugiego tomu <laughs> jeszcze w tym roku, bo jak tak, to przepadnę i nic więcej nie przeczytam, a już się ten rok kończy, także może w styczniu po prostu się wezmę za kontynuację, bo na pewno się wezmę za kontynuację i walczę ze sobą, czy kupować, czy nie te książki, bo kurczę, są dobre, jeśli chodzi o ten gatunek literatury. Są naprawdę dobre, natomiast no uprzedzam, że to nie jest książka dla każdego, absolutnie nie i jeśli nie lubicie tego typu wątków, nie macie ochoty na mega toksyczną książkę, to jest toksyczna książka, to jej nie czytajcie, absolutnie nie. Emocje po prostu we mnie buzują. Aha, wiem, co jeszcze chciałam powiedzieć. Nie czuję gorąca na żadnej z tego typu scen. I wydaje mi się, że to wynika z tego, że albo są za mocno opisane, że bardziej na mnie działa coś takiego, wiecie, no na przykład jak czytałam Dwory, to tam na mnie bardzo działał ten taki, wiecie, motyw, te opisy tych scen. Natomiast one tam są oczywiście delikatniejsze niż są w tej książce. I wydaje mi się, że Dwory to było takie pierwsze książki, gdzie ja w ogóle o tym czytałam. Więc nie wiem, czy już się przyzwyczaiłam, bo przez ten rok trochę czytałam tego typu scen, czy chodzi o to, że słucham tego w audio, bo czasami w dialogach drażni mnie intonacja lektora i wolałabym ją czytać fizycznie, ale jak w końcu sięgnęłam po to, żeby czytać ją w czytniku, to się okazało, że jest rozładowany, więc on mi się ładuje, a ja po prostu cały czas słucham na słuchawkach. Więc już skończę na słuchawkach, natomiast nie wiem, czy ta sama osoba czyta kolejne tomy, bo jeśli tak, to prawdopodobnie sięgnę po e-booki albo fizyczne wersje, a jeśli ktoś inny, to może spróbuję, bo o ile ten pan naprawdę fajnie czyta całą książkę i jakby inną książkę bardzo chciałabym słuchać z tym lektorem, bo jest super. Natomiast przez to, jak on buduje intonacyjnie po prostu niektóre wypowiedzi, ja no nie czuję, wiecie, takiego gorąca na tych scenach, natomiast odczuwam bardzo duże zainteresowanie, po prostu ja się bawię, wiecie, jakbym siedziała przed filmem dobrym i jadła popcorn i po prostu, no tak się bawię na tej książce. Potrzebowałam po prostu czegoś takiego totalnie odmurzającego, bo ta książka jest odmurzająca i trzeba ją sobie właśnie filtrować. No i po prostu ta bohaterka główna robi takie rzeczy, jakby idzie za tymi chłopakami, którzy po prostu już z całego wyglądu jakby krzyczą, nie podchodź do mnie, a ona za nimi idzie i się rzuca w ten wir i ja po prostu, wiecie, mam w myśli, Jezu, co ty robisz w ogóle, idź w drugą, bo oni cię skrzywdzą, idź w drugą stronę, a ona się pcha do nich i w ogóle, no nie wiem, aż mi się płakać chce. Zarąbiście się bawię na tej książce. Dobra, wracam do słuchania i lecę do roboty, bo za chwilę oczywiście muszę wybiegać na autobus i na pewno dzisiaj skończę tą książkę do wieczora na 100%, po prostu, no nie wiem, to jest tak przednia zabawa, jakby takie zwane guilty pleasure. Świetnie się bawię, kurczę, naprawdę świetnie się bawię na tej książce. Aż mi się śmiać chce. I po prostu, wiecie, i sobie siedzę i sobie słucham i jadę autobusem i słucham tego w tym autobusie i tak patrzę na tych ludzi i tak, wiecie, mam poker face. No jak mówiłam wcześniej, nie robi mi się gorąco, absolutnie nie. Więc nie tak, że wiecie, ja tam czuję nie wiadomo co w tym autobusie, tylko jadę w tym autobusie i słucham tych po prostu słów, co tam się dzieje i tak patrzę na tych wszystkich ludzi <laughs> i mówię, czego ty słuchasz, kobito, czego ty słuchasz? Dobra, lecę umyć okularki, zakładam kurtkę i spadam do pracy.